Ok, a więc cześć, witajcie, jestem Tooxyen, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj zagramy sobie w hide and seek na serwerze hivemc, więc co, już bez zbędnego gadania lecimy sobie na pierwszą arenkę. Ok, a więc jesteśmy już sobie na pierwszej arence i wybrałem sobie tutaj blok, którym się jest najłatwiej schować, czyli oczywiście jest to doniczka, więc poszukamy sobie teraz jakiegoś fajnego tutaj miejsca. Oczywiście na początku chciałem was jeszcze prosić o to, żebyście koniecznie tutaj zostawili łapeczkę w górę pod tym filmem. Mam nadzieję, że takie jakieś 10 czy tam 12 uda wam się wbić. No i co, ogólnie także zasubskrybujcie kanał i nie zapomnijcie o zaznaczeniu sobie dzwoneczka, żeby nie przegapić żadnych najnowszych filmów. No i co, tutaj mamy taką całkiem fajną mapę. Mam nadzieję, że tutaj na razie nikt mnie nie znajdzie, bo tutaj mnie nie widać. Okej, tutaj jest trochę szukających no i raczej będę musiał stąd uciekać, gdy ktoś tutaj przyjdzie. No i co, jeśli będą jakieś takie długie momenty, że nic się po prostu nie będzie działo, no to będę robił też cięcia. Czekajcie, bo tutaj nikogo nie ma, trochę mam takie lagi, ale to mam nadzieję, że ich nie będzie. Okej. Pójdziemy sobie może w jakieś inne miejsce, tutaj na przykład. Tutaj powinno być trochę łatwiej się schować. Dostaliśmy jeszcze mieczyk. Okej. Będziemy mogli teraz jakkolwiek walczyć z szukającymi. Okej. Pójdziemy sobie tutaj, no tutaj jest bardzo dużo doniczek, więc chodźmy sobie, no tutaj jest tak symetrycznie to ułożone, więc no tutaj jak się schowam, to może nikt mnie nie znajdzie. Okej, to tutaj sobie poczekamy chwilę. Jesteśmy teraz schowani. Okej. Na razie tutaj nikogo nie ma, do końca gry zostały jakieś 3 minuty i 20 sekund, więc chwilę jeszcze zajmie to. No i co, na razie nic się nie dzieje, więc zrobię może takie krótkie cięcie i widzimy się po cięciu. Ok, a więc jesteśmy po krótkim cięciu. Tutaj jak widzicie jest jeden szukający. Ok, ucieka jedna doniczka. Mam nadzieję, że mnie nie uderzy. Ok, dobra. No to co, on już stąd poszedł i mnie jakoś nie złapał. Okej, tutaj idzie pewnie ktoś kolejny znowu. I zaraz będziemy musieli stąd uciekać. No i co? No tutaj nic się znowu dalej nie dzieje. No okej, tutaj idzie ktoś. To jest ta latarnia chyba. Z beacon po angielsku, już nieważne nawet.
Okej. To jest już naprawdę wielu szukających, bo jest tylko 5 chowających się. 2 minuty do końca gry. Oby mnie tutaj nikt nie znalazł. To też będą jakieś cięcia krótkie, bo wiecie, nikomu się nie chce czegoś takiego oglądać. Okej. Tutaj jest kolejna osoba. A jestem w takim w ogóle miejscu, gdzie jest najwięcej w ogóle doniczek i prawdopodobnie chyba wszyscy tutaj będą szli szukać. Okej, uciekamy stąd. Okej. Idziemy sobie tutaj. No nie, udało się. Dobra, no niestety się nie udało. Do końca gry było jakieś <clears throat> minuta 20 sekund. No i teraz szukający wygrali, znaleźli chyba wszystkich. No i co? Lecimy sobie na kolejną arenkę. Ok, więc jesteśmy sobie na kolejnej arence i właśnie gra wystartowała. Wybrałem sobie teraz blok liści, jak i chyba większość tutaj graczy. Mam nadzieję, że tutaj będą właśnie, o, takie rośliny. Tutaj powinno być całkiem łatwo się schować, czekajcie. Tutaj w ogóle chyba nie ma takiego miejsca, chociaż czekajcie, tutaj możemy wyjść. Tutaj się nie da wyjść, więc okej, bardzo fajnie. Czekajcie. Tutaj w ogóle nie ma takiego miejsca, że można się schować. Okej, to poczekamy sobie tutaj chwilę. Za chwilę będzie trochę więcej szukających. Okej, tutaj jest kolejny blok. Dobra, tutaj jest jeden szukający. Jego nick w ogóle widać. No to co, nic się na razie nie dzieje. Okej, a więc jak widzicie, tutaj jest... Okej, czekajcie. Nie musimy wcale stąd uciekać. Dobra, mamy tutaj mieczyk. No ten szukający jest taki trochę w ogóle wyszedł teraz. Bardzo fajnie, w ogóle nas nie znalazł. Tak, okej, przyszedł kolejny. Więc okej, kolejny też nas nie znalazł, czekajcie. O nie, mogłem w sumie... Nieważne. Idziemy sobie tutaj z powrotem. W ogóle patrzcie, jakbym był niewidzialny. A nie mam żadnych tutaj cheatów. Okej. Dobra. Okej, no tutaj nie ma nikogo. Dobra, na razie nikt tutaj nie przychodzi, ale w ogóle jak oni mogli mnie nie zobaczyć? I już próbuję uciekać, bo myślałem, że już mnie uderzył. Że zaraz przegram, ale nie znaleźli mnie. Okej, idzie kolejny. Kolejny, który znajdzie mnie. Raczej tak. I znalazł mnie, okej. Dobra. On już mnie znalazł. Dobra, niestety mnie znaleźli. Okej. Dobra.
No dobra, jestem teraz szukającym. Mamy 2 minuty na znalezienie 5 graczy. Nie jest to chyba jakoś bardzo dużo. Są dwa bloki liści. Okej, tutaj był jeden. Dobra, dwa kowadła, więc szukamy teraz kowadeł. Tutaj jest takie specjalne w ogóle miejsce chyba, żeby się schować. Okej. To chyba nie było doniczek. Nie, to nie jest doniczka, nieważne. Idziemy sobie, czekajcie. Idziemy sobie może tutaj. Tutaj też nikogo nie ma. Okej. To w ogóle wygląda tak jak to poprzednie. Dobra. Okej, tutaj nikogo nie ma. Sorry, że tak czepię jakoś tym w ogóle kamerą, ale no tak czasem mam, że tak jakoś gram. Okej, tutaj jest zamknięte. Tutaj też nikogo w ogóle nie ma. Okej, no tutaj ja się chowałem, niestety zginąłem, nie udało się wygrać. Okej, zostało dwóch chowających, więc są to dwa kowadła. I musimy ich jakoś znaleźć. Okej. Tutaj jest tyle kowadeł w ogóle. Tylko że w tym tutaj nie ma żadnej takiej przerwy, żeby można się było schować. No i co? Czekajcie, tutaj nie ma w ogóle nikogo. Okej. Dobra, tutaj nie ma nikogo. Zostało jeszcze jedno kowadło do końca gry, jakaś minuta. Właściwie trochę mniej już niż minuta. Nie wiem, czy się uda, czy się nie uda. Okej. Czekajcie, bo tutaj ktoś może się chować tam, więc to trzeba sprawdzić. Tylko jak tutaj wyjść w ogóle? Dobra, tutaj nie ma nikogo. Tutaj też trzeba sprawdzić. Tutaj też nikogo nie ma. No, został po prostu ostatni gracz. Prawdopodobnie uda mu się wygrać. Mi się niestety nie udało wygrać. Tutaj też możemy w sumie sprawdzić. Okej. Dobra. I tutaj no nie ma w ogóle. W żadnym z tych miejsc, w których sprawdzałem, to nikogo nie było. Na tej mapie mi się w ogóle nikogo nie udało chyba znaleźć teraz. No i co? Chowający wygrali, niestety przegraliśmy. Pójdziemy sobie może na kolejną arenkę, może ostatnio, może nie. No i co, widzimy się na kolejnej arence. Okej, a więc jesteśmy już sobie na kolejnej arence. Teraz wybrałem sobie doniczkę. Mamy już tutaj taką fajną mapę. Okej, pójdziemy sobie może tutaj. Okej, czekajcie. O, tutaj są doniczki. Chociaż możemy w sumie wejść jeszcze tutaj gdzieś na przykład. Czekajcie. Okej, tutaj można wyjść i tutaj.
Tutaj jest całkiem fajne miejsce. Tutaj przeszedł jeden szukający niestety. Patrzcie, ile doniczek w ogóle. To jest najgorsze miejsce, najgorsze miejsce, najgorzej. Okej, uciekamy. I niestety jesteśmy teraz szukającymi. Chyba najszybciej w ogóle na tej arence przegrałem. Okej. Dobra, musimy poczekać chwilę. Zostało 21 chowających. Teraz jestem bardzo jakby szybko szukającym. Nie wiem, dlaczego czasem mi się te bloki tutaj nie pokazują, bo to chyba po jakimś czasie mi się wydaje, że tak się pokazują, jakie trzeba znaleźć. Okej. Tutaj nie ma nikogo. To jeszcze możemy posprawdzać. Okej. Dobra, tutaj nie ma chyba. Idziemy sobie tutaj. Tutaj zazwyczaj jest ktoś chyba schowany. Dobra. Idziemy sobie tutaj. Tutaj są doniczki. Tutaj też. Dobra. Idziemy sobie. Czekajcie, tutaj też można się schować fajnie za tym. Okej. Dobra. Tutaj nie ma na razie nikogo. W ogóle teraz nikogo nie znalazłem. Więc koniecznie zostawcie łapeczkę w górę. Dobra. Tutaj ktoś może być. Ej, czy tutaj ktoś jest? No jest tutaj ktoś. Tylko ja nie umiem w ogóle nikogo w żaden sposób zabić. Patrzcie, ile bloków. Dobra. Ten jest pokonany, czekajcie. Gdzie by teraz pójść? Zostały 3 biblioteczki. Okej. Dobra. Jedno kowadło jeszcze. Tutaj jest jakieś kowadło. O nie, dobra. Patrzcie, tutaj są biblioteczki. Dobra, czekajcie, trzeba tutaj jakoś wyjść. Dobra, tej biblioteczki już chyba nie ma. Okej, tutaj nie ma. Została jeszcze jedna biblioteczka. Okej. Kowadło jeszcze chyba. Czekajcie, jest jeszcze blok żelaza i 3 doniczki. 9 chowających jest. Może być trochę trudno. I możemy tutaj niestety nie wygrać. Czekajcie. Mam takie wrażenie, że ktoś mnie teraz uderzył, ale nieważne. Dobra, idziemy sobie, czekajcie. Tutaj, czekajcie, tutaj ktoś jest. Dobra.
Tutaj jeszcze jest jakiś blok, już jest pokonany, zostało 7 chowających. Dwie doniczki, więc możemy jeszcze doniczek teraz szukać. Został jeszcze jakiś jeden kwarc netherowy, tak to się chyba nazywa, już nawet nie pamiętam. Okej. I jeden blok kowadła. Znaczy po prostu kowadło, bo to nie jest blok kowadła, nieważne. Dobra. Tutaj chyba nie znajdziemy. Dwie doniczki zostały. I jeden beacon, dobra. Tutaj, czekajcie. Dobra. Tutaj nie ma. Tutaj są jeszcze doniczki. Jeszcze jedna doniczka została. Zostało w ogóle dwóch chowających i może się nie udać. Czekajcie, tutaj mi się wydaje, że tutaj jest jedno takie fajne miejsce właśnie. O, tutaj. Tutaj chyba nikogo nie ma. Tutaj, czekajcie, trzeba sprawdzić. No i tutaj jest doniczka. Patrzcie, jak można. To on w ogóle widział, że... Okej, więc ci zabili doniczkę, no i co? Wygraliśmy. No i co? Lecimy sobie chyba na pożegnanie. Okej, a więc w tym filmie to już by było chyba na tyle. Jeśli film wam się spodobał, koniecznie zostawcie łapeczkę w górę pod tym filmem. Mam nadzieję, że jakieś 12 czy tam 13 uda wam się wbić. No i co, oczywiście także zasubskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem. Koniecznie zaznaczcie sobie dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia, ponieważ ostatnio jest trochę mało lajków pod moimi filmami. Wiecie, taka słaba aktywność, więc koniecznie zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem. No i co, w tym filmie to już by było na tyle. Ja się z wami żegnam, no i cześć.